Bardzo dziękuję, że znalazła pani dla mnie czas.
Jak tylko przyjdzie pismo sądu, to oczywiście od razu się do pana odezwiemy. I proszę być dobrej myśli.
Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.
Jak tam nasz ostatni obrońca upadłych przedsiębiorców?
Daj spokój, facet jest tak zadłużony, że zaraz go zaczną licytować. Koniec na dzisiaj.
To się świetnie składa. Mam dla ciebie propozycję nie do odrzucenia.
Nie dawaj mi więcej pracy, proszę cię.
Nie, spokojnie, spokojnie. Zapraszam cię na kolację. Mój znajomy otworzył knajpę w Śródmieściu i myślałem, że pójdziemy razem.
Przykro mi, Klaudiusz, ale mam już plany na dzisiejszy wieczór.
Chyba nawet wiem jakie. No, rzeczywiście może innym razem.
Może tak.